Tarzan. Część pierwsza. Na statku, którym Anglik John Clayton Greystoke z żoną i małym synkiem płynął wzdłuż brzegów Afryki, wybuchł bunt. Przywódca zbuntowanych marynarzy kazał przybić do najbliższego brzegu i wysadzić pasażerów na ląd. Na skraju dżungli Greystoke zbudował chatkę. Wyruszając na polowanie, zostawiał w niej żonę z dzieckiem. Wódz małp, Kerczak, z całym plemieniem ukryci wśród konarów drzew, spoglądali z ciekawością na chatkę, która była legowiskiem dziwnych, białych istot. Małpy miały w dżungli wielu wrogów, z którymi prowadziły nieustanną walkę. W czasie jednej z nich samica, Kola, zgubiła swoje dziecko. Oszalała z rozpaczy małpa biegała po całej dżungli i gdy wypatrzyła chwilkę, kiedy rodzice zostawili małego Greystoke'a bez opieki, porwała go i szybko umknęła do stada. Chłopiec znalazł się wśród małp. Otrzymał imię Tarzan, co w języku małp znaczyło biała skóra. Tarzan wychowywał się wśród małp. Ze swoimi rówieśnikami zwinnie skakał po konarach drzew, wraz z nimi walczył i szukał pożywienia. Uważany był za członka plemienia. Zapomniał swoich rodziców. Nie wiedział, co się z nimi stało. Zawsze jednak ciągnęło go na skraj dżungli, gdzie stała opuszczona chatka. Tam właśnie znalazł myśliwski nóż, który nieraz uratował mu życie w licznych niebezpieczeństwach. Pośród zwierząt miał swoich przyjaciół i śmiertelnych wrogów. Często ze stadem słoni udawał się do odległej rzeki, aby zażyć kąpieli. Nocami ze stadem małp wędrował do osiedli murzynów, którzy uważali go za bożka dżungli i składali mu ofiary. Podpatrywał ich życie i zwyczaje. Kiedy wynurzał się z gęstwiny konarów, siał wśród nich strach i przerażenie. Był doskonałym myśliwym, znał wszystkie tajniki dżungli i często samotnie wybierał się na niebezpieczne łowy. Z niezwykłą zręcznością chwytał na lasso antylopy.
Lew Numa, król zwierząt, z zazdrością i nienawiścią myślał o dziwnej białej istocie, która zagrażała jego panowaniu. Wreszcie doszło do decydującej rozprawy. Król zwierząt legł pokonany u stóp zwycięskiego Tarzana. Wieść o tym zdarzeniu rozniosła się szybko. Zwierzęta spokojnie wracały na swoje żerowiska. Wódz małp Kerczak zawistnie spoglądał na Tarzana i zaczął buntować przeciw niemu małpy. Tarzan niczego nie przeczuwał i stale samotnie wędrował po dżungli. Nadeszła wreszcie chwila, kiedy Tarzan musiał zmierzyć się z groźnym rywalem. Odniósł zwycięstwo, a małpy obwołały go swoim królem. Tarzan. Część druga. Tarzan, mały synek angielskiego lorda, został porwany w afrykańskiej dżungli przez małpy. Wśród nich wyrósł, wychował się i dzięki niezwykłej sile i odwadze został obrany wodzem całego plemienia. A oto dalsze dzieje Tarzana w dżungli. Wyprawa profesora Portera z trudem torowała sobie drogę przez dżunglę. W uciążliwej i niebezpiecznej wyprawie brała udział Jane, córka profesora oraz jej dawna czarna piastunka. Profesor wybrał miejsce nad rzeką na obozowisko, stąd chciał wyruszać w głąb afrykańskiej dżungli. Tarzan i jego plemię zaniepokoili się dziwnym ruchem w dżungli. Mała małpka opowiedziała Tarzanowi o tajemniczych istotach, które rozbiły obóz nad rzeką. Tarzan, skacząc po drzewach, ruszył w ich kierunku. Ukryty wśród gałęzi długo przyglądał się profesorowi, który wybrał się na przechadzkę w pobliżu obozu. Nagle Tarzan drgnął. Zauważył, że za profesorem posuwa się bezszelestnie gotowa do skoku czarna pantera. Nim pantera zdążyła poderwać się do skoku, Tarzan runął na nią z całym impetem. Profesor z przerażeniem patrzał na śmiertelną walkę.
Tarzan podniósł się z ziemi i wydał zwycięski okrzyk, a potem długo przyglądał się białej, bezbronnej istocie. Czuł, że z tą istotą ma wiele wspólnego. Myśl ta nie dawała mu spokoju. Powodowany ciekawością poszedł za profesorem w kierunku obozu i zobaczył, jak córka wybiegła na powitanie ojca. Jane przyglądała się z podziwem człowiekowi, który całe życie spędził wśród zwierząt. Profesor usiłował porozumieć się z nim z pomocą czarnego tłumacza. Tarzan pozostał w obozie. Stale towarzyszył Jane i odkrywał przed nią tajemnice i niebezpieczeństwa swojej ojczyzny. Kiedy przechodzili po zwalonym pniu, Jane straciła równowagę i wpadła do rzeki, w której roiło się od krokodyli. Tarzan rzucił się na ratunek. Profesor długo dziękował Tarzanowi za ocalenie córki i zaproponował mu wyjazd do cywilizowanego świata. Tarzan zgodził się. Z pokładu statku odpływającego do Europy żegnał znikające na horyzoncie brzegi przybranej ojczyzny. Bardzo szybko przywykł do nowego życia. Zaprzyjaźnił się z młodym oficerem, który uczył go trudnej sztuki życia wśród ludzi.